W dzisiejszym nagraniu pokażę Ci koronację króla od zaplecza. Pokażę Ci, jak to wyglądało dzień przed koronacją oraz dwa tygodnie przed. Pokażę Ci również mój trik na to, żeby nie rolował się makijaż po S P F-ie oraz nowy tusz do rzęs. Ale żeby tego było mało, nigdy nie uwierzysz, co mi się przytrafiło pod pałacem.
Aktualnie z mojej szafy, w której uwielbiam robić wszystko od nakładania makijażu po nagrywanie. Ale dzisiaj przychodzę do Ciebie z dwoma rzeczami, yy, nawet trzema. Pierwsza z nich to jest taki mój mały hack, o który, yy, którym się bardzo chętnie z Tobą podzielę, yy, który znają wszystkie moje podopieczne. Mianowicie, czy masz tak, że po nałożeniu całej swojej pielęgnacji, w szczególności S P F, zanim nałożysz makijaż, makijaż Ci się roluje? Jeżeli tak, to dobrze trafiłaś. Dzisiaj się z Tobą podzielę moim hakiem. A następnie pokażę Ci również, co się wydarzyło u mnie na rzęsach i to nie są sztuczne rzęsy. A na sam koniec zabiorę Cię ze sobą do, w okolice Pałacu Buckingham, ponieważ jesteśmy dzień przed koronacją. Ja nie jestem jakąś zagorzałą fanką rodziny królewskiej, daleko mi do tego, ale jest to wydarzenie historyczne, chętnie zobaczę, co się dzieje pod pałacem. Wiem, że są tam ludzie oczekujący już od tygodnia w namiotach, żeby zająć sobie najlepsze miejsce. Makijaż sobie robię, być może spotkam króla i królową. Zobaczymy. E, oczywiście e, żarty żartami, a e, do tego wszystkiego myślę, że będzie tam, no nigdy czegoś takiego nie przeżyłam, jest to wydarzenie historyczne e, i zobaczymy, co tam będzie się działo. E, do tego wszystkiego już od jakichś dwóch tygodni przed koronacją zaczęłam takie moje mini e, nagrywania, jeżeli chodzi o to, jak odbywały się te przygotowania, bo nieraz gdzieś tam przechodziłam, widziałam, więc i nagrałam, więc i e, te klipy tutaj wrzucę. Zacznę od mojego haku, który Ci obiecałam. Bardzo często mm, nakładasz y, makijaż i właśnie piszesz do mnie, czy w komentarzach, czy y, w mailach, że zaczyna się rolowanie. Mi takie rolowanie się nie zdarza i za chwilę powiem Ci dlaczego. Ale o co chodzi, jeżeli chodzi właśnie tutaj o mój hak? Kiedy nakładasz serum, poczekaj kilka minut, aż ono się wchłonie. Następnie weź ręcznik papierowy, odsącz, odsącz serum. Następnie, kiedy nakładasz krem, znowu nałóż krem, poczekaj kilka minut, aż on się wchłonie, a następnie odsącz ręcznikiem papierowym. Yy, kolejna rzecz, S P F.
Nakładasz S P F, czekasz kilka minut, aż się wchłonie i zgadnij, co robisz? No dokładnie tak. I dopiero wtedy nakładaj makijaż. E, I nic nie powinno się rolować. Taki mój, mój hot tip. E, S P F sugeruję nakładać przy pomocy gąbeczki, tak samo jak i podkład. To jest mój hack. E, przede wszystkim baza, baza i jeszcze raz baza. Już na kanale pojawił się film pod tytułem Baza pod makijaż. Ja tam tłumaczyłam, że, je, że taka porządna baza pod makijaż to jest klucz i ja będę się tego trzymać. I teraz tak, co się pojawia u mnie w tej bazie pod makijaż? Ja tutaj mam ze sobą te kosmetyki i one po prostu mi się nie rolują, bo przy tych kosmetykach nie ma prawa się to zdarzyć i nigdy nie zdarzyło. Oczywiście pojawia się oczyszczenie twarzy, po oczyszczeniu twarzy pojawia się tonik, potem pojawia się serum. Ja już nie będę tutaj przedłużać, od razu przejdę, bo pytasz mnie przede wszystkim o okolice pod oczami. Tutaj, jeżeli chodzi o okolice pod oczami, jest to krem Slavia, niezmiennie pod oczy krem, który nie tylko tutaj nawilży i tyle, absolutnie nie. Jest to krem, który ma masełkową konsystencję, która bardzo szybko się wchłania. Już wielokrotnie pokazywałam tą konsystencję i tutaj, jeżeli chodzi o okolice pod oczami, to nie tylko mamy właśnie, że makijaż się będzie trzymał, że nawilżenie, ale przede wszystkim tak, kofeina, która usprawnia mikrokrążenie, czyli tak jak ja dzisiaj obudziłam się z workami podkrążonymi oczami, bo niestety wczoraj nie mogłam zasnąć. Tak, tutaj mamy rozwiązanie, ponieważ oprócz tej kofeiny mamy tutaj, uwaga, wyciąg z kasztanowca, oczywiście działanie przeciwobrzękowe, silne działanie przeciwobrzękowe, a do tego wszystkiego na sam koniec, żeby <laughs> było jeszcze weselej, mamy tutaj peptydy, ujędrnienie, uelastycznienie. Będę o tym mówić, mówić, jeszcze raz mówić. Także tutaj ten krem na pewno już dobrze znasz z moich pozostałych nagrań. Dzisiaj mam też dla Ciebie taką informację, że w ramach, ze, w ramach współpracy z marką Slavia mam również swój kod zniżkowy. Są to kosmetyki, których używam od dawna i bardzo się cieszę, że mogę w tym momencie powiedzieć Ci, że tutaj podzielić się z Tobą właśnie kodem rabatowym. Do tego wszystkiego krem, który ja Ci już mówiłam również wielokrotnie w filmie Baza pod makijaż między innymi. Jest to moje bodajże czwarte opakowanie, więc on jest prawie pełen. Jest to krem, który się sprawdza nie tylko idealnie przy mojej cerze trądzikowej tłustej z uwagi na niacynamid, który jak wiemy działa antybakteryjnie, reguluje, reguluje pracę gruczołów łojowych, ale również działa kojąco. Tutaj pomógł mi się pozbyć moich przebarwień potrądzikowych, które gdzieś tam się pojawiają. To jest również fenomenalna, powtórzę, fenomenalna baza pod makijaż, ponieważ ten krem jest o bardzo lekkiej konsystencji, on się bardzo szybko wchłania i stanowi takie, zostawia takie lekkie zmatowienie, ale nie takie zmatowienie, które byłoby irytujące. Jest to dla mnie fenomen pod makijaż. Potem pojawia się S P F.
I u mnie ten S P F, on jest w formie serum. Jest to kosmetyk akurat syntetyczny, on się już pojawił u mnie na kanale kilka razy i ja tłumaczyłam, dlaczego akurat po ten S P F sięgam. Tutaj szybciutko to przytoczę. Jest to jedyny syntetyczny kosmetyk, który pojawia się u mnie na kanale, a jest ku temu powód. Wiele osób mi pisze, aha, bo ja mówię, że to jest S P F, który nie bieli, jest on w formie serum. Wiele osób mi pisze, o ja też mam S P F, on nie bieli. No tak, ale masz, kochana, chemiczny. Chemiczny nie powinien bielić. Tutaj mamy filtr fizyczny, ja się zawsze skłaniam bardziej ku filtrom fizycznym, tak jak mówi doktor Amir Karam, o którym już było osobne nagranie na kanale, które właśnie no, nieporównywalnie lepiej chronią skórę w jego obserwacji, w mojej obserwacji również. I jest to jedyny filtr fizyczny, powtarzam, fizyczny, mineralny, tak, one zwykle bielą, który nie bieli, jest w formie serum. No a że niestety w tym składzie pojawia się silikon, no to nic na to nie poradzę, natomiast uważam, że warto, dlatego to jest takie jedyne moje przyzwolenie samej dla siebie na sięganie po te kosmetyki, posłuchaj, oczywiście syntetyczne i to jest taki jeden kosmetyk syntetyczny. Natomiast tutaj jeszcze chciałam się odwołać do tego, że w momencie zawsze, kiedy ja pokażę ten y, kosmetyk syntetyczny, pod filmami pojawiają się, a ja polecam to, to, to i to, bo jakby osoby dają sobie na przyzwolenie na reklamę właśnie różnych kosmetyków syntetycznych. Natomiast posłuchaj mnie, dlaczego mi się to nie podoba, dlatego że tutaj mamy silikon, tak, który no, jest po prostu składnikiem syntetycznym, a nie podoba mi się to, że są reklamowane kosmetyki, które mają substancje kancerogenne. Na to sobie nie pozwolę, dlatego tutaj to podkreślam, tutaj nie mamy żadnego alkoholu, alkoholu denatu, etanolu, aluminium, T A, M E A, D A, talku. Tutaj nie mamy żadnych kancerogenów, dlatego od razu mówię i pomyślałam, że fajnie będzie to tutaj włożyć. Zanim przejdę do naprawdę ekscytującego dnia, który <laughs> tutaj przede mną i przed Tobą, zabieram Cię ze sobą, się przydarzy. Ja niedawno na kanale pokazywałam na, w nagraniu na Dzień Matki właśnie, że chcę sobie kupić tusz od Kylie Jenner, ponieważ to jest podobno totalna petarda, a skład, ja tam wyświetlałam skład, no po prostu jest fenomenalny, aż jestem w szoku, że to jest kosmetyk syntetyczny. Ja ten tusz mam na sobie, prawo przyciągania tak działa, swoją drogą, prawo przyciągania, manifestacja różnego rodzaju rzeczy, w tym pieniędzy. Jeżeli masz ochotę, moje wyzwanie już trwa, link pod filmem, to jest darmowe wyzwanie, możesz do niego dołączyć, ono się nie odbywa tutaj na YouTubie, jest do tego osobna platforma, wszystko jest za darmo, także jeżeli chcesz zmienić swoje życie, to tam Cię zapraszam. I ja tymczasem, yy, właśnie mówiąc o prawie manis- ma <laughs> przyciągania i manifestacji, ja często zamawiam produkty od Kylie, co również tłumaczyłam w nagraniu produkty na Dzień Mamy i właśnie one nie są na bazie talku, tutaj zazwyczaj nie wszystkie, ale większość cechuje się właśnie składami, które są godne polecenia.
I na przykład tutaj mamy, o proszę bardzo, róż dla przykładu. I ostatnio sobie uzupełniałam zapasy i zamówiłam kilka kosmetyków od Kylie, ale jeszcze nie ten tusz. A tutaj właśnie jako próbka przyszedł mi ten tusz. W związku z tym tutaj wrzucam na szybciutko test tego tuszu. Powiedz mi, co myślisz.
Dziś przetestujemy razem tusz do rzęs od Kylie Jenner, której kosmetyki składowo są naprawdę zadziwiające. Tutaj moje rzęsy po pierwszej warstwie. Za chwilę przekonamy się, jak będą wyglądały po drugiej, co już jest dosyć zaskakujące. Za chwilę przekonamy się, co się stanie, kiedy nałożę trzecią warstwę tego tuszu. I powiem Ci szczerze, że jestem naprawdę zaskoczona nie tylko składem, ale również i efektem. Zostań ze mną do końca, ponieważ być może i Ty będziesz zaskoczona. Jestem bardzo ciekawa Twoich wrażeń. Co Ty na to?
Również go podlinkuję pod filmem i jestem ciekawa, co Ty na to. Skład, tak jak powiedziałam, mucha nie siada. Zapraszam Cię już, zabieram Cię już ze sobą na dzień przed koronacją.
Zabieram Cię ze sobą spod Big Bena. Jak widzisz, tłumy już przybyły, mimo tego, że jest piątek, dzień pracujący. Chcę pokazać Ci jak najlepiej, w jaki sposób to wygląda, dlatego trochę się ze mną przejdziesz. Nie idziemy w żadne przypadkowe miejsce. Ja dokładnie wiem, gdzie chcę iść, mianowicie na główną ulicę, która prowadzi do pałacu Buckingham, dlatego że już było to w całym internecie, podobnie jak na pogrzeb królowej czy Diany, ludzie z całego świata, dosłownie z całego świata przyjeżdżają już tydzień wcześniej i rozstawiają namioty, żeby zająć sobie jak najbliżej miejsce, jak najbliżej barierki, żeby móc zobaczyć króla, kiedy będzie przejeżdżał swoją słynną złotą karetą. Jak już widzisz, mamy pełne pole namiotowe. Te namioty, potem zresztą zobaczysz, one znajdują się po obu stronach ulicy. Około co dosłownie metr mamy policjantów, jak i służby porządkowe, takie jakby trochę niższe. I oni tutaj trzymają porządek, także nie wszędzie te namioty można rozstawić. Niemniej jednak, jak wcześniej być może zauważyłaś po niebie, zbliża się burza. Wiedziałam, że mnie zmoczy i miałam rację. Posłuchaj tego. Tak czy inaczej idę dalej, ponieważ naprawdę jest co zobaczyć. Jest to dla mnie niesamowite, że tyle osób jest w stanie tak bardzo się poświęcić. Jak widzisz, tutaj są flagi z całego świata. Natomiast co mnie bardzo zaskoczyło, jest to atmosfera, atmosfera przesympatyczna, takiej jedności, coś, czego się nie spodziewałam. I tutaj e, powiem tak, być może wiele osób to oceni, jak można rozkładać namiot i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sugeruję nie mierzyć innych swoją miarką. Chcemy żyć, dajmy żyć innym. Ja wychodzę z całego założenia, z takiego założenia.
E, I bardzo ciekawe nieraz flagi czy dekoracje można właśnie na tych e, namiotach znaleźć. E, niedługo zobaczysz nawet polską telewizję, która mnie tam nieco zaskoczyła. Jednak, co by nie było, złapał mnie deszcz oraz burza. Jednak taka pogoda nie zniechęca Royal Fans, czyli oczywiście osoby, które wymachują angielskimi flagami. Za chwilę jednak zobaczysz, co mi się trafiło. Nigdy w życiu bym się tego nie spodziewała. E, dlatego oglądaj ze mną do końca, ponieważ byłam tak samo zaskoczona, jak myślę, że i Ty będziesz, bo nie z taką intencją tam szłam. I tutaj to już powinno być dla mnie podpowiedzią. Helikopter. Teraz oglądaj uważnie. Przyjrzyjmy się tej sytuacji w zwolnionym tempie. Oczywiście tak jest. To był król. Tak jak widziałaś przed chwilą, za chwilę jeszcze zobaczysz, ponieważ dołączy do niego Kate i William. Tak jest, jeszcze raz klip w zwolnionym tempie i mamy kolejną parę królewską. Dzień przed koronacją nie można już podejść pod pałac. Mur naprawdę został zbudowany, te barierki dużo, dużo przed pałacem.
Oh yay, oh yay, oh yay, it's only another day. God save the king!
Fani rodziny królewskiej przyjeżdżają tutaj z całego świata. Ten pan jest z Ameryki, natomiast widziałam tutaj flagę Kanady. Tutaj mamy panią reporterkę bodajże z Brazylii.
Coronación de la reina Isabel en mil novecientos cincuenta y tres.
Pojawiają się również sklepiki, w których możesz kupić oficjalny program koronacji. Uważam, że jest to pamiątka historyczna, dlatego taki sobie sprawiłam. Teraz już przez park wracam do siebie. Muszę iść całą drogę naokoło, ponieważ już ulice w centralnym Londynie są wszędzie zamknięte. Niemniej jednak podziwiam piękno natury, pelikany, wiewiórki i kończę już tego vloga. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Daj mi znać.